To było potrzebne, zwycięstwo w całym turnieju, tutaj 3 zwycięstwa w Katowicach. Takie przetarcie przed tym turniejem. Wiemy, że Francja to oczywiście zespół, nie ujmując tutaj nikomu z wyższej półki, wszyscy to wiedzą, my też i tam będzie trzeba zagrać i tak dużo lepsze zawody niż tutaj, żeby myśleć o jakiejkolwiek zdobyczy punktowej.
Duży progres zrobiliśmy też już w trakcie tego turnieju, zaczynając od Iranu, potem przez Maroko i teraz z Belgią. Zagraliśmy najlepszy mecz zdecydowanie na tym turnieju i przez długi czas dominowaliśmy. Mieliśmy znowu lekki przestój, bo prowadzimy 10-3 i potem tam 12-9 bodajże do przerwy. Generalnie tracimy mało bramek, ale ta gra już była lepsza, już troszkę mniej błędów. Mówię, poza tym przestojem jestem zadowolony z chłopaków i wierzę, że w następnych dniach będziemy łapać świeżość i ta forma będzie jeszcze większa na mecz z Francją.
Zostało dosłownie kilka dni przed najważniejszym meczem przed Francją. Chyba bodajże 3 treningi i tyle. No już myślę, że te treningi będą też coraz krótsze. Skupimy się na jeszcze jakichś elementach taktycznych i będzie dobrze. Takie mecze sparingowe są na plus zawsze. Oczywiście nie może być ich za dużo, ale myślę, że ta liczba była odpowiednia.
Jeszcze jest sporo do poprawy i myślę, że będziemy tą drużyną, i mam nadzieję, że będziemy tą drużyną, która będzie się w trakcie turnieju rozwijać i w trakcie turnieju łapać pewność siebie i grać coraz, coraz lepiej. Bo tak zwykle się działo też z tymi innymi zespołami, które wygrywały mistrzostwa. One na początku grały tak sobie, na przykład Szwecja prawie wyleciała z turnieju ostatnio, a potem wygrywają mistrzostwo. Także mam nadzieję, że to my będziemy, tak samo w 2016 Niemcy grali tak sobie na początku, a potem się rozwijali, łapali tą pewność siebie. Mam nadzieję, że następna historia będzie pisana przez Polskę.
Widać, że z dnia na dzień tych kibiców było więcej. Wiemy, że bilety są wyprzedane na nasze mecze z Francją i ze Słowenią, dlatego cieszymy się tutaj już na tą atmosferę, na tą pełną halę. To też będzie mecz już o niezwykle istotne punkty w grupie, więc my musimy naszą grą ponieść kibiców, kibice muszą swoim dopingiem ponieść naszą drużynę i na to będziemy liczyć, będziemy się wzajemnie wspierać i wtedy będziemy myśleć tutaj o jak najlepszych rezultatach.